Выше как мы, невысоко, но не коротко. Он утром выходит на малиновый горку. Он жмет нога, он не любит тормоза. И светится улыбка малинового глаза. Он гитару берет, можно заслушаться. Он нам споет сегодня, если получится, он знает такое. Только держи, даешь всем малиновую жизнь.
Малинки, малинки, такие вечеринки, зеленые тропинки, где тихо и свежо. Малинки, малинки, брюнетки и блондинки, сережки и маринки.
Эй, диск-жокей, заряжай!
Yy, witam wszystkich moich widzów w moim pierwszym odcinku z gry Call of Duty Modern Warfare Modern Warfare trzy. A czemu nagle tak? Czemu nagle tak mnie naszła ochota Call of Duty? Najpierw Call of Duty Modern Warfare jeden, teraz to? A z prostego powodu, znowu mnie naszła ochota, no i postanowiłem zainstalować tą część, bo ta też jest fajna. M W trzy jest z serii M W Modern Warfare, no która jest najlepszą, no, no najlepszą serią, o, tak się wyrażę. Jest najlepszą serią Call of Duty, która wyszła ogólnie. No jasne, oni są wszędzie. No, która wyszła, no i postanowiłem, że zacznę nagrywać z tej... No. No i postanowiłem nagrywać coś z tej serii. No i jestem, nagrywam. No, a przy okazji ten odcinek zos- zostanie... No fajnie, nie? Poświęcam yy, życzeniom sylwestrowym, żeby wam się ten sylwester udał, żeby była fajna impreza, żebyście mile spędzili swój czas poświęcony z rodziną czy znajomymi, jak tam wolicie. I żeby ogólnie się wszystko udało, żeby nikomu się nic nie stało, jakaś ręka urwana, bo mi się urwa. No i wiecie, żeby ten sylwester przebiegł tak, jak wy chcecie, a nie kurwa migracja hosta, jak ktoś chce. I wiem, że lamię w Call of Duty, no ale jakoś Call of Duty muszę się...
No jasne, muszę się jakoś nauczyć z powrotem grać tą część. Będę wrzucał tego, mm, survival. Przetrwanie, bo to fajny tryb. Kampanii nie, wiecie jakie ja mam podejście do kampanii, że kampanię nagram. No fajnie, nie, biorę inną broń. Coś muszę mieć takiego bardziej... Staty, no trzy, trzy osiem. O to to. Ale...
Friendly Predator missile inbound.
Nie no, albo wezmę. Kurde, zaś się zastanawiam, jaką broń wziąć zamiast napierdzielać. Zamiast napierdzielać. Wytyfy, co się ze mną dzieje. No i mówię, będę to nakręcał. Oczywiście tak, yy, tak dla jasności, nie? Te konto nie jest moje. Yy, konto dał mi mój serdeczny kolega Rudy, którego pozdrawiam. No bo on nie grał już, a ja się tak spytałem, no i... No nie, że dał. Jebnie. No pożyczył mi, no, nie, nie wiem jak to, dał mi hasło i powiedział, że no, mogę sobie zagrać. Wiecie, nie o co chodzi. Jeśli to nie będzie... Nie będę jakoś tego tematu rozwijał, no ale... Był tak życzliwy, że mógł... Że dał mi login, hasło. Aj, może tamta asysta będzie. No i za, za to mu serdecznie dziękuję, bo bez niego nie byłoby tej... Jaki Noptuber? Ej, Noptuber, Nop R P G. Bez niego nie byłoby tej serii. Więc... Możecie mu podziękować, jeśli chcecie tą serię, nie? Jeśli chcecie tą serię, to ja będę na, chętnie nagrywał. No i mówię, że życzę wam jak na, najlepszego Sylwestra, żeby wam się tam udało i nikomu nic się nie stało z fajerwerkami. I żeby było dużo zabawy, miłej zabawy szczególnie. Takiej fajnej, przyjacielskiej rodzinie, rodzinnej. Jakie towarzystwo sobie wy-, wybierzecie, żeby się też imprezy, ci, którzy mają, udały im. To ostre. No. No i to będzie... No, te, to już się kończy. Może mam jakieś lagi, ale nie wiem. Aj, ale rzuciłem tego granata. No już sam nie wiem nawet. Wiem, że lagi mam okropne jak chuj. Eee, wpadłem pod sidła.
Friendly Predator missile inbound.
Ja już by żeśmy się z gościem zabić nie mieli. Aj, mogłem go jeszcze ściąć. Staty jak dla mnie przyzwoite, choć lamione. Ale tak bywa. No więc mówiłem, krótki filmik ze świąt... świątecznymi, buja. Ze sylwestrowymi życzenia, życzeniami i żeby ten nowy rok był szczęśliwy dla wszystkich. Wiecie, dobre oceny, dużo kasy, miłe wspomnienia i te różne sprawy. Więc za uwagę dziękuję i zapraszam do kolejnych odcinków z tej serii oraz M W jeden, no i Battlefield trzy. Więc nieźle. Towarzysz, najwięcej zabitych z, z broni wroga. Okej. Jeszcze chyba ruszy seria Homefront, ale dobra, nie będę za wam przynudzał to, więc żegnajcie.